Przez większość mojego życia czułam w sercu taką okropną pustkę i nie mogłam ją niczym wypełnić. Oczywiście yy, mogłam ją przykryć na chwilę, bo ja zawsze byłam i jestem osobą towarzyską i otaczałam się fajnymi ludźmi yy, i trochę ich było w moim życiu, więc yy, te spotkania yy, z przyjaciółmi, ze znajomymi pomagały mi na tyle, że w tym momencie to zostało przykrywane, ta pustka, ona mi tak, aż tak nie doskwierała. Ale kiedy tylko wróciłam do domu, to, to, to się odzywało jakby z podwójną mocą. <laughs> Jakby to serce <laughs> chciało się na mnie wydrzeć. E, co ty robisz? Myślisz, że zalepisz to czymkolwiek? Przykryjesz? I szczerze właśnie potem było jeszcze gorzej. Im bardziej starałam się czymkolwiek to wypełnić, różnymi zajęciami, właśnie ludźmi, to było coraz gorzej. Naprawdę było coraz gorzej i z biegiem lat, ku mojemu przerażeniu, nie było lepiej, tylko ta pustka się pogłębiała. I pamiętam taki moment w moim życiu. Ja często imprezowałam, ponieważ lubię się dobrze bawić i bardzo często chodziłam na dyskoteki, nawet dwa razy w tygodniu. I tam też <laughs> starałam się właśnie tą pustkę zatańczyć, przetańczyć, żeby po prostu jej nie odczuwać. I długi czas się to udawało nawet, ale przyszedł taki dzień, kiedy bawiłam się wśród ludzi i tak jakby wyczerpał się ten limit możliwości przykrywania tego. Nie umiem tego inaczej po prostu nazwać. Pamiętam, że stałam wśród tych ludzi na parkiecie, leciała muzyka, wszyscy się bawili. A ja po prostu zatrzymałam się. Nie mogłam nawet dalej tańczyć. Ta pustka była <laughs> tak przeraźliwa, że czułam to wręcz fizycznie. I to był bardzo trudny moment w moim życiu. I pamiętam, że wtedy naprawdę z głębi mojego serca, w myślach, po prostu w myślach, zawołałam do Boga pierwszy raz od bardzo długiego czasu. Mówię: Boże, jeśli Ty nie wypełnisz mi tej pustki, jeśli Ty tego nie możesz i nie potrafisz zrobić, to nikt tego nie zrobi. I wiecie, co było najbardziej dla mnie przerażające? Że ja nie byłam pewna, czy Bóg może ją wypełnić. Że ja nie wiedziałam, czy On ma taką zdolność. Że ja sobie pomyślałam przez chwilę, że być może ja będę musiała do końca życia żyć z czymś takim w moim sercu.
I to było przerażające. Ale zawołałam wtedy. To, co mogę powiedzieć. Ja już nie mam tej pustki w sercu. <laughs> I w ogóle jej nie mam. Niezależnie od tego, czy mam dobry dzień, czy taki trudniejszy, czy mam fajne emocje, czy trudniejsze, to nie ma żadnego znaczenia, bo ta, tej pustki po prostu nie ma. Ona się wypełniła całkowicie. Niezależnie już od moich emocji, czy jakichkolwiek okoliczności, jej nie ma. Naprawdę nie ma. I co mogę powiedzieć? Boże, dałeś radę. Wtedy nie byłam tego pewna, ale teraz już mogę się tym podzielić, bo myślę, że, że to dotyka bardzo wielu ludzi. Tak jak ja rozmawiam nieraz z ludźmi, to oni też doświadczali takiej głębokiej pustki w sercu i próbowali to różnymi rzeczami wypełnić i nie udawało się niczym dosłownie. Ani przyjaciele naprawdę fajni, ani fajne imprezy, ani, ani fajne rzeczy, nic, po prostu to jest taka przestrzeń w sercu, że tylko jedna postać może temu zaradzić. Ale co jest najważniejsze, jest to możliwe. Dobrej nocy.